O tej misji, nie mogłem uwierzyć własnym uszom. Chyba każdy zna fantastyczne historie o podróżach w czasie. Ale do mnie przyszli najlepsi naukowcy i świetni żołnierze. Mówili serio. Widzieli Eona. Eona odkryto właśnie tutaj, w sercu surowej Syberii, podczas pierwszej wojny światowej. Na szczęście znalazł go jeden z naszych, pułkownik Emerson. To on przemycił urządzenie na terytorium Stanów Zjednoczonych, gdzie ukryto je w tajnym ośrodku badawczym. Jakież było zdumienie naszych naukowców, gdy okazało się, że umieszczane w eonie przedmioty znikają. Po długiej serii eksperymentów naukowcy doszli do wniosku, że mają do czynienia z najprawdziwszym wehikułem czasu. Wnioski nasuwały się same. Dzięki eonowi można by wymazać z kart historii wszystkie tragiczne bądź niechlubne wydarzenia z dziejów ludzkości. Niestety, paliwo niezbędne do pracy urządzenia zostało zużyte podczas eksperymentów. Dopiero gdy znaleźliśmy syberyt. Ten minerał zawiera cząsteczki, których nie potrafimy nawet nazwać. Bryłki syberytu wydzielają ciepło, dlatego przez pewien czas podejrzewano, iż może on być radioaktywny. Jednak licznik Geigera milczał jak zaklęty. Pewnego dnia niewielki fragment minerału zanurzono w zimnej wodzie. Reakcja była błyskawiczna. Woda zagotowała się w ciągu kilku chwil. W obecności syberytu wodór łatwo przekształca się w atomy helu, uwalniając przy tym ogromne ilości energii. Mieliśmy przed sobą katalizator, który był w stanie zaspokoić potrzeby energetyczne całego świata. Na zawsze. Wtedy właśnie przydzielono mnie do wyprawy Helios. Naszym pierwszym zadaniem było pozyskanie ilości syberytu wystarczającej na odbycie kilku podróży w czasie. Drugie zadanie było nieco trudniejsze. Ziemia wyglądała wtedy nieco inaczej. Podróż z Alaski na Syberię można było odbyć drogą lądową. To właśnie jest naszym zadaniem. Mamy przenieść pokłady syberytu na przyszłe terytorium U S A. Miną całe lata, ale gdy dzieło zostanie ukończone, Stany Zjednoczone dysponować będą niewyobrażalną potęgą.
Zbliża się moment, kiedy pierwszych dwudziestu śmiałków cofnie się w czasie. Nie znaczy to jednak, że na miejsce dotrą również jako pierwsi. Eon jest niezbyt precyzyjny i przenosi w czasie z dokładnością do kilku lat. Transport eonem to podróż w jedną stronę. Właśnie dlatego to zadanie wykonają ludzie mojego pokroju. Lojalni, odważni, samotni. Ale wczoraj wieczorem poznałem ją. Sierżant Joan Ferguson. Mam wrażenie, jakbym znał ją od zawsze. Jest technikiem i zostaje tu na miejscu. Okrutny losie. Wreszcie spotkałem kobietę mojego życia tylko po to, by oddalić się od niej o dwa miliony lat. Ale teraz nie ma już odwrotu. Eon czeka. Moje życie tutaj dobiega końca. Wkrótce zacznie się nowe. Dawno, dawno temu.
Grupa dziewiąta, przygotować się. Donaldson, Williams, Macmillan, Sikorski, Phillips, Grant. Przejść do Eona.
Więc to już.
Będę tęskniła, John.
Może mogłabyś poprosić o przeniesienie?
Moje miejsce jest tutaj.
Szkoda, że nie spotkaliśmy się w spokojniejszych czasach.
Kto wie. Uważaj na siebie.
Ty też.
Wszyscy gotowi? To ostatnia szansa, żeby się wycofać. Mięczaków nam nie potrzeba. O, a co tu robią kobitki?
Może i masz nieco więcej między nogami niż my, Sikorski, ale na pewno dużo mniej między uszami.
Jeszcze jeden krok i koniec z dwudziestym pierwszym wiekiem. Ale jazda. Co za miejsce! Surowe piękno natury. Ile może się zmienić przez dwa miliony lat? Mówi porucznik John Macmillan. Alfa, jak mnie słyszysz? Zgłoś się, Alfa. Mówi porucznik Macmillan. Alfa, jak mnie...
Natychmiast przestań nadawać.
Dzięki za powitanie. Kim...
Stulcie pysk, żołnierzu. To rozkaz.
Kto do diabła mówi?
To ostatnie ostrzeżenie. Jeśli ci życie miłe, padnij na ziemię i uciekaj. Stojąc w miejscu nie masz szans.
Cholera! Co to ma być?
Sygnał pochodził ze wzgórza.
Szybko, zanim się ruszy. Za późno. Sukinsyn ubieżał.
Ktoś ty.
Nie zabijaj mnie!
Nie mam zamiaru cię zabijać, kolego. Powiedz mi tylko, jak się nazywasz i co się tu dzieje.
Kapral Bobby Brenton, sir!
Co się stało?
Ja nic nie wiem, sir. Wszedłem tylko w Eona, a w następnej chwili byłem już tutaj i ktoś do mnie strzelał.
Wiesz, kto to był?
Nie. Przestraszyłem się i uciekłem.
Nieźle oberwałeś. Musi cię obejrzeć lekarz.
Niby jak? Zadzwonimy po pogotowie?
Zabiorę cię do bazy Alfa. Tam ktoś się tobą zajmie. Kryjcie mnie! Czas zabijania.
Się robi!
Czas zabijania.
Tak! Się robi! Się robi! Się robi! Się robi!
Uwaga! W okolicy jest... Utwórzcie grupę i udajcie się na północny wschód. Powtarzam, północny wschód. Spróbujemy was wyciągnąć.
Co się tu dzieje? Kto nas atakuje?
Trzymajcie się zarośli i starajcie się unikać dróg.
Pytałem, co się tu do diabła dzieje. Kto mówi?
Jestem pułkownik Powell. Jeśli nie dotrzecie do Alfy, macie przesrane, więc przestańcie tyle gadać, żołnierzu, i zacznijcie słuchać. Wróg może namierzyć wasze radio. Nie korzystajcie z tej częstotliwości.
Skierujcie teraz na północ. Wysyłamy ekipę ratunkową.
Nie słuchaj ich. To pułapka. Idź dalej na północny wschód. Powtarzam, północny wschód.
Jak się nazywacie, żołnierzu?
Cyrus Parker, sir. Wpadliśmy jak jasna cholera, co, sir? Północny wschód, dobre sobie. A co ja, mam mapę?
Porucznik ma kompas.
To jedyne, czego możemy się teraz trzymać.
Tak?
Się robi! Gotów? Się robi!
Okej.
Tak jest, sir.
Tak? Już!
Sir?
Okej. Czas zabijania.
Tak?
Gotów? Chciałbym, abyś żartował.
Mamy tu Amerykańców! Potrzebne wsparcie!
Ruszamy, chłopaki!
Tak jest, ser!
Skopiemy parę tyłków.
Kryjcie mnie!
Strzelają do mnie!
O cholera!
Nie zatrzymywać się! Naprzód!
Się robi!
Ser?